Siema kumple. Nowa jakość, jak wam się podoba? BMK cała zamrożona. Rowerek. Jest taki warun na jazdę, że to się w głowie nie wyobraża. Pyk. Elegancko, jaram się. Nie dość, że nowa GoPro, to jeszcze jest super pogoda do tego, aby nagrywać, nie? Yo. Albo GoPro 9. <laughs> Elegancko. Nice. Pytka odpalona. Dobra, skrobiemy to. Stara karta z roboty. Skrop, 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 skrop. Stój. No, i stoi. <laughs> Ale przymarzło, masakra. Co się patrzysz? Gościu malinowy. Co tam? Pobudka za muleńce. Siedź, malina. Siedź. Rower jest stworzony do tego, żeby BMW jeździł. Boże, śmieci smak. Najgorzej.
Szprych nie naciągnąłem. O cholera. Dobra, to damy radę. <laughs> Damy radę. Tak szybko leciałem, że zapomniałem zjeść. Opitolę tą zapiekankę w taką... O tak opa. <laughs> I lecimy, lecimy na wąwóz. Trzeba katać, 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 katać. Już się nie mogę doczekać. O, ale mam w ogóle zajawę na jazdę, nie? Mówię wam, jest sztos. Sztos. Dobra, zapiekanko wam przysłonię. Ale pięknie jest. Jest soczyście. Soczyście w ciul. <laughs> Katacja, katacja. Dawaj. Dawaj, pocisnę za tobą. No, pierwszy przejazd z kamerką. A ten tamtędy. Uuu. A, ale dziwnie. Większa jest. <laughs> Muszę się przyzwyczaić, kurczę. Więcej widzę, kurde, teraz kamery. Jest większa.
Po takim zmarzniętym jeździ.
<laughs> Dual activated. Jadę za tobą. Folokama ci zrobię.
Co ja mam pamięta?
Myślałem, że może go polecisz.
Nie, dalej jest mi do...
<laughs> Też miałem taki plan. O Boże, jaka orkiestra.
Świątecznej pomocy!
<laughs> Coś chyba noworocznej pomocy. Pyk, ale ona szybciutka jest. Jezu, jak się szybko odpala. Ale to jest rakieta. <laughs> Kliknij od razu, pyk, nagrywa. Z bomby.
Moja też. Klik i nagrywa.
<laughs> Klik i nagrywa. O nie. O.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
O! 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 To było dziwne. O! On nie wyjechał się mnie. O fuck. Myślałem, że się wyratuje, ty.
Jo!
No to ładne zakończenie sezonu. <laughs> Smakuwa.
Dzięki, wariacie.
<laughs> Dobra, to teraz co jedynie co mi przyszło, to nagrywać ziomków, bo kurde, ledwo co utrzymuję. Ała, boli bark. A, chłopaki traskę lecą.
After Kings, really?
Nice. Ale zazdro, masakra.
On się prawie wyrżnął podobno.
Uciekaj, młody.
Trzeba się widzi w końcu na
Co?
Nie wiem.
Co jest grane? Przygotowania pod olda. Co, oldzika chciałeś?
Nie wyszło. Miało być trochę inaczej.
Adaś leci. Gapiki. O, mój bark, ale mnie napierdziela, mówię wam, ale jest lipa. No dzisiaj do stołu jak usiądę, no to tak ciężko będzie. Będę musiał lewą. Trochę mnie też i palec bolał po tym. On dalej jest, o. Dalej go nie zegnę, nie? Ale nie jest źle z palcem. Gorzej z tym barkiem, kurde, masakra. Boli. O tak o sobie nagram, jak on leci. Dobra, chłopaki się opierdzielają. Ja uciekam. Nara! Nie ma co nagrywać, jeszcze coś zaraz dogram, jak będę jechał samochodem.
Fajnie było, ale się skończyło. Rower spakowałem jakoś, ciężko było. Tak mnie boli. Ciekawe, czy będę mógł biegi wrzucać. Mam nadzieję, że zakończenie tego roku <laughs> nie będzie zapowiednią przyszłego. No, oby nie. Morda cała obdrapana, bark rozwalony. Do mojej jeszcze nie dzwoniłem, pewnie mi da obuw. Po co ty szedłeś? No ale nic. Dobra, wariaty, śmiechem, żartem, ale idę do lekarza, bo kurde, zaczyna się strasznie boleć. Trzeba to prześwietlić, żeby nie było, że złamany. No nic. Tak to bywa w tym sporcie, nie? Wiecie jak jest. <laughs> Wydaje mi się, że mam nadzieję, że jest tylko stłuczony, nie? Bo jakby coś strzeliło, to znowu przerwa. Kurwa. O, panowie. Jest słabo, jest słabo. Nie no, żartuję. Stłuczony tylko jest. Stłuczony bark, więc jestem zadowolony. Nie ma żadnych jakichś głupich operacji czy czegokolwiek tam. Będzie trzeba odleżeć po prostu. Ała, ale boli. Odleżeć. No i odpocząć chwilę od roweru. Znowu. No ale git jest, nie? Ważne, że bark cały i obojczyk na miejscu. Tylko takie miałem dziwne wrażenie, że może coś jest nie tak, ale wszystko jest w porządku, także będziemy dalej śmigać, nie ma dużej przerwy, tylko chwilowa, ciekawe ile. Z tydzień pewnie będzie mnie bolał. No ale nic, dobra. Dzięki, że byliście. Mam nadzieję, że film z glebą wam się spodobał. No i co? No do następnego, kurde, coś tam się przygra jeszcze. Czy przyjadę chłopaków ponagrywam, czy coś, no zobaczymy, zobaczymy. No teraz to ani nawet kopać, ani nic, nie? Trzeba siedzieć i może live'y będziemy więcej robić. <laughs> Więcej live'ów. Dobra, jesteśmy w kontakcie. See you later, guys. Nara.